Ja otrzymałem widzowie z tej strony Kebus. Teraz tak na spokojnie. Co robić, żeby jak najmniej stracić? Wykminiłem strategię, która ma no chyba największy sens. Też sami sobie to przeanalizujcie, natomiast wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Tak czysto logicznie. Więc zaraz wam o tym powiem. Zaproszę was na stronę Skinsmonkey. Standardowo wpadajcie, kod Kebus, darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serio wpadajcie, badajcie stronkę, wymieniajcie się. Link zostawiam wam w opisie. A my przechodzimy do tego, co robić. Więc no musicie trochę posłuchać mojego gadania. I teraz tak. Mamy sobie okres. Mamy 7 dni. Mamy 7 dni na działanie. Jeżeli macie jakieś właśnie jakieś kurcze drogie kosy, drogie rękawiczki, to ja sprawę widzę następująco. Przez 7 dni dzieją się przeróżne rzeczy, dlatego że na market jeszcze nie zostaje wypuszczona nowa pula kos czy rękawic. Więc dzieją się przeróżne rzeczy. Wydaje mi się, że taki pik dołkowy mieliśmy już za sobą, ten najniższy moment jest już za nami. I teraz te koski sobie powoli odbijają. To samo jest oczywiście z rękawicami, to bardzo dobrze widać z median na wykresie. I jest szansa, że one jeszcze trochę odbiją. Więc wstrzymałbym się na pewno z jakąś taką paniczną sprzedażą do jutra i zobaczył w ogóle, jak te ceny się wykreują. Fakt faktem, musimy to sprzedać w przeciągu 7 dni i znaleźć jakiś najlepszy moment na sprzedanie tego, który być może nastąpi jutro, dlatego że po panicznym sellu ludzie zaczną się zastanawiać, a kiedy ludzie się zaczną zastanawiać, my weźmiemy leada i po prostu to sprzedamy. Natomiast do czego dążę? No jeżeli nie sprzedamy przez 7 dni, czy tam, no tak, 7 dni, kiedy jest trade ban, no to wlatuje nowa pula kos na rynek. I wtedy jest jeszcze większy spadek niż był. No i wtedy jest w ogóle już kaplica. Jestem ciekawy, ile wtedy będą kosztowały noże. No ciekawi mnie to, ciekawi mnie to. Także tak to widzę. Automatycznie, jeżeli, tak jeszcze na przyszłość wam powiem, po 7 dniach, jeżeli ceny kos drastycznie jeszcze spadną, to raczej się stanie, no to też być może automatycznie obniży to cenę czerwonych skinów. To są za wysokie ceny, to są zbyt drastyczne zmiany. Rynek sam się formuje, a raczej formuje go społeczność, czyli my. Więc myślę, że bardzo szybko to się, no może nie wyrówna, natomiast te skiny na pewno nie wrócą do ceny, jakie były. Natomiast no troszkę opadną. No 150 zł za MP7 Krwawy Sport To jest trochę odklejka. Także tak to widzę i myślę, że tak się stanie. Uważam, że jest to najrozsądniejsza opcja w ogóle, żeby wyjść z tej sytuacji. No bo nie wiem, czy opłaca się trzymać jakieś tam swoje komba czy noże, no. Ja chyba też swojego sprzedam, bo no nie widzę w tym sensu, w sensie no i co, że jak będę go trzymał, co z tego, że ja będę go trzymał, jak po 7 dniach on zaraz będzie człowieku kosztował z 300 zł albo 400. Także tak to widzę. Dawajcie znaka, co tam u was, co tam działacie sobie. Jak macie pytanka, oczywiście piszcie. I trzymajcie się. Yo.